Mamy w odcinku, nie wiem, drugim chyba, Sons of the Forest.
Tak.
Jest ze mną kto?
E, ja. Cox.
Tak. Pan ja.
E,
Tro- trochę pomiędzy tak. odcinkami zbudowałem. E, na live to było. No, chyba. Tutaj...
no widzę, tutaj naprawiłeś okna.
Tutaj zrobiłem zamiast kamienia to ściany z drewna. Z kłód.
Czekaj, mi coś ścina.
Co ci ścina znowu?
E, lekko mi czasami The Forest, znaczy ten s- s- The Forest.
No dobra, trzeba poprzenosić te kłody.
Nie wiem.
A gdzie Kelvin w ogóle?
Młody.
Jak byłem to...
E, gdzieś se uciekł.
Co?
Gdzieś se uciekł, jak widać. E,
Bo ostatnio mu kazałem...
e,
No, dlaczego to się nie da zakleić tego?
właśnie my to mamy osiągnąć. Wiem, że się da jakoś coś takiego zrobić, ale e, taki.
Mam pomysł chyba. Ale trzeba to ciągnąć. I może trzeba zrobić...
A coś muszę sprawdzić.
I tą des... Nie to. Tą, tą belkę?
Nie możesz jej jakby wyciągnąć, bo się schody by rozleciały. Hmm.
Poczekaj chwilę. Hmm. <clears throat>
Hmm.
Jakby to zrobić? Choć nie wiem, tutaj przypiąć do tego.
A ja w- ostatnio na live'ie nic nam się nie udało zrobić.
Co?
Ostatnio na live'ie nam się nic nie udało zrobić. Poza z tego, co planowaliśmy, w sensie pójść po akwalunga. To może teraz od razu zaczniemy z tym, a ten. Tylko Kelvinowi, Kelvinowi damy robotę, żeby e, ten. Żeby nam zrobił.
Zbierał drewno?
Żeby dokończył schemat, a ten. A zrobimy schemat palisady. Bo palisadę się akurat da robić schematem.
Czekaj, to ja może to zaplanuję, bo ja wiem tak na oko, dokąd to zrobić. Tą palisadę.
Dobra, jak coś są... Palisada jest w e, tym... W trzeciej zakładce od góry.
Mur obronny, dobra. Oczywiście nie dotąd, żebyśmy... Oczywiście od wody trzeba to zrobić trochę. Do wody i kanibale to nie wchodzą chyba.
Nie, nie, jak się, jak wejdą do wody, to się topią. No chyba że jest akurat zima, to ci mogą przeleźć naokoło.
A to się nie bój. Gdzieś tutaj. Jeszcze trochę. O! Zajebisty pomysł.
Dobra. W ogóle... Wiesz, jakie są według mnie najdziwniejsze ustawienia, jakie są w Sons of the Forest?
Gotowe.
Jak, jak tworzysz świat, to możesz sobie wybrać długość dnia albo długość pory roku. I tam masz na przykład y, opcje realistyczne.
Jak ja mogę zmienić ten, żeby to było wejście?
Nie, nie wiem, jak to, jak to zbuduję, to po prostu wsadzimy tam belkę i ten.
Się będzie dało?
Się, się zrobi.
Kłody, kłody, kłody.
Dobra.
Jak niby, czekaj.
Where is Kelvin?
Bo ostatnio jak budowałem, to, to kazałem mu zbierać drewno i nie wiem, i gdzieś po las, bo, bo kanibale tu latały.
Postaw pięć i ten. Ale to nie, najlepiej mu dać, jak masz zaplanowane, to lepiej mu dać, żeby dokończył ten budowlę.
No i mu dałem, żeby zbierał drewno.
Eee, problem jest.
Bo je, bo były i kanibale i uciekłem stąd.
Ej, chodź na chwilę. Ej, ej, duży problem jest.
Jak duży, gdzie?
Chodź szybko, tu do mnie.
A dobrze to ustawiłem? Nie chyba.
Tak. No tak. Chodź. Chodź.
Cześć. Witamy z powrotem w odcinku. Był mały problem, trzeba było to rozwiązać, a teraz gramy znowu. Idę zobaczyć, co znaczy ta pałka. Koks jest nieobecny. Teraz będzie wyciąć poprzednią część. Pana papa na papa. Ile razy próbowałem ponownie powrócić na kanał na YouTube. Miesiąc max przetrzymałem, albo nawet dwa i <laughs> znowu poszedłem. Mm. Znowu poszedłem po mleko. No, tak czasami bywa. Jak on tam zrobił znacznik W T F? Para pa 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 pa.
Ej, co to jest? What the fuck is this shit? A, lokalizator G P S, to?
Już jestem.
Ej, bo znalazłem jakiś lokalizator G P S.
Aha. Gdzie? Czekaj.
Tylko nie wiem, gdzie on jest teraz.
Tam? Eee, czekaj chwilkę. Eee, to sobie wezmę ten.
O, to jest to.
Eee, to kółko takie, na którym się jeździ. To na ciebie pojadę.
Aha. A to jest coś takiego. Aha.
Poczekaj tam na mnie, jakbyś mógł. Bo też chciałem to zobaczyć.
A czy... A...
Kurde, wyrąbałem się na kamieniu.
Matko Bosko, muszę cię tak przyciszyć, bo się drzesz, kurwa, na pusi, ja pierdolę.
Eee.
Ja pitole.
Nie no, kiedyś to się... Kiedyś to, te skuterki były lepsze. Jak chłopie tam wtedy się nie dało z niego spaść. Jak wjeżdżałeś na kamień, to wystrzeliwałeś na dziesięć metrów i nie dostawałeś damage'a. To były czasy early accessu.
Dobra, co to jest, wytyfy? Chłopie, co ja tu mam? Wyty... jakieś kości? Czaski?
Ja to będę, poczekaj.
Czaszki jakieś? O, taśmy.
To. E, daj mi chwilę, już tam idę. Już za sekundę tam będę. Bo te skuterki są naprawdę szybkie.
Dobra. A, aha, to jest takie małe. A tu coś jest, jakieś...
Tu jest ten. Tu jest ten lokalizator.
Coś do budowania. Jakiś jakby artefakt albo coś takiego.
Mówisz? O schemat? No coś?
No. A kiedykolwiek tu byłeś, czy nie?
Czekaj, gdzie? Yy, pe pewnie tak, tylko nie, nie kojarzę, bo dawno nie grałem w Sonsa. Co to jest?
I znalazłem jakiś lokalizator G P S.
Yy, a, to jest! To jest coś, po, co, czego możesz użyć po przejściu gry.
A do czego on służy?
I to, yy, to działa jak, jak yy, ten, jak yy, ta połowa tej kulki z The Foresta. To akurat przyciąga kanibali. Możesz też znaleźć drugie, które yy, odstrasza ich. Ale ten.
Znalazłem lokalizator G P S przy tamtym ciele.
Ale dobra, ale wiesz, po co jest to potrzebne w ogóle? Po co miałbyś nasyłać sobie e, hordy na ten, na bazę?
A po pierwsze, je... po co mi lokalizator G P S, jak nie mogę go na przykład postawić na kiju?
Tak. Możesz go postawić na kiju.
Mogę?
Tak.
Aha, wytyfy.
Dosłownie możesz postawić go na kiju. Poczekaj, pokażę ci. Patrz, bierzesz kija, wbijasz kija i... i czekaj.
I goście tutaj idą, ale możesz sobie tutaj wziąć lokalizator G P S i masz lokalizator G P S na kiju.
Co? A da się później go, ści- go ściągnąć?
Tak, C przytrzymujesz po prostu.
No.
Masz, masz, masz kija.
Chciałem wypróbować.
Możesz tam ustawić jaką chcesz ten, ikonkę.
Chyba. Chyba. Dobra, działa.
Daj kija. Moje.
A, dobra.
Tu masz niedaleko, jakbyś chciał.
Nie, chodź i... Aha. Chodź, idziemy do tego. Idziemy do takiego jakby pytajnika. O, tu jest taki jeden, chodź.
Właśnie widzę.
Da się...
Kurde, wyrąbałem się.
A co? A jest tu jakaś inna... Inna siekiera? Oprócz tej? Oprócz tego toporka?
Którego toporka? Tego podstawowego?
Tego co... No i tego...
Jasne. Jest nowoczesna i jest chyba też strażacka.
Jest coś innego.
Tak mi się wydaje. Znaczy, nie, nie wiem, czy coś jeszcze jest poza tymi.
A... A można je gdzieś znaleźć?
Tak. Tylko że właśnie poleciliśmy za szybko na drugą stronę wyspy, bo one były tam na tej pierwszej, blisko dość.
A jak zejść z tego motorka?
Czek. Raz, dwa razy spacja.
A, dwa razy, a ja przytrzymywałem spację. A co tu jest?
Nie, cave jakiś. Ej, spadłem!
Nice.
Nie żyję.
W drugim odcinku już są takie rzeczy X D.
M. Nie widziałem.
Co to jest? Co to jest?
Widziałem.
Wytyfy. Co to jest jakiś pokój? Wytyfy? O, o co tu chodzi?
E, nie wiem.
Ja myślę, że cave'y są cave'y, a nie jakieś pokoje.
Znaczy... Występują też takie pokoje na mapie. Ale to nie cave.
To jest cave czy nie cave?
To nie cave.
To jest jakiś chyba bunkier.
Znaczy niby jest pod ziemią, ale... Ale to jest jakiś taki bardziej bunkier.
Właśnie to, to bunkier chyba.
O, to jest... Znaczy, tak właściwie to jest e, bunkier, który jest chatką rybaków, ale... Tak, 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 taką stylistykę mniej więcej mają chatki rybaków, ale...
Aha. A tam coś jest?
Poczekaj, to tam nie idź jeszcze, nie idź jeszcze, bo ja chcę to przelutować sam sobie.
<clears throat> Matko bosko, chłopie. Ja pierdolę.
Tam jest dość dużo.
Zawału dostałem.
A, szkielety.
Tak. I szkielet na mnie spadł.
Fajne. Fajne. <laughs> Fajne.
<laughs> To się będzie na...
Dobra, chodź, idziemy.
<laughs> To się będzie i nadawać i na shota na YouTube'a.
Tak.
Jak dostałem zawału.
No, to, to byśmy mogli wykopać, jakbyśmy mieli kilo.
A co z tego będzie można zrobić? Co z tego można?
Yy, znaczy możesz z tego zrobić, ulepszyć kamie- tą kościaną zbroję. O, tu jest projekt, no ale tą, taką na reflektor.
No i jeszcze co?
Żebyś, żebyśmy sobie mogli oświetlić na przykład przed bazą.
Ale i co można z tego zrobić jeszcze?
A, y, zło... ulepszyć kościaną zbroję, żeby była na najlepszą zbroję w grze.
No.
Y, albo y, możesz y, ulepszyć swoje bronie, żeby zadawały większy damage. I były szybsze i w ogóle.
Mm.
Y, a, to tak właściwie chyba tyle. No i możesz tego użyć w tym takim drugim artefakcie. Jakby w tym podejściu drugim, żeby ten, żeby odstraszyć kanibali. Bo ten, co zebraliśmy teraz, jak go aktywujesz, to pro- produkuje ten, to złoto takie.
O, no.
Yy, ten, przez to, że kanibale do ciebie przychodzą. Wabi po prostu.
Czyli to, czyli to jest taki ala bunkier, to miejsce.
No tak.
To już pi- pierwszy bunkier zwiedziliśmy. A to dlaczego tu jest pytajnik nadal?
Znaczy, bo to prawdopodobnie to jest jakiś ten gość z tym.
A to nie zniknie już?
A ten nie ma nadajnika?
O właśnie chyba tak, właśnie już mam.
Nie, nie ma. A tu jest! Dobra.
Już mam, już mam. Dobra, y, to gdzie teraz? Do bazy.
Nie wiem. Może by się poszli w końcu po ten akwalung.
Mówiłem, że akwalung na razie nam jest niepotrzebny, bo i tak nie chodzimy prawie do żadnych jaskiń.
Znaczy... W sumie. To nie wiem, po Tyrolkę?
A taka najpro, y, najłatwiejsza jaskinia dla takich początkujących to jest która?
To Tyrolka, Tyrolka.
Trolka, a gdzie jest?
O, to jest taka pier- do pierwsza, do której chyba mieliśmy, mielibyśmy się wybrać. Ona jest... Yy, czekaj. My lądowaliśmy w lesie, tak?
No, aktualnie jesteśmy tutaj...
Nie, w górach lądowaliśmy. Tam, y, tam blisko, do, blisko lą- miejsca lądowania helikoptera y, w lesie. Najbliższy cave obok tego. Mniej więcej.
A, się wywaliłem, nice. To idziemy tam, tylko może pobudujmy albo coś?
To w sumie można.
Nie wiem, bo wybudowaliśmy trochę.
Cały jeden live.
<laughs> Można po prostu dokończyć po prostu tą chatkę, żeby już dokończyć tą ścianę i można iść wtedy. Po prostu chcę, chcę dokończyć tą ścianę i tyle.
Dobra. Dobra.
Żebyśmy chociaż do, w domku byli bezpieczni i się nie musieli bać.
Do roboty.
Na raz, dwa, trzy, cztery, pięć jest nam potrzebnych kłód. Więc drzewo jedno.
Dobrze.
Zetnij jedno drzewo i będziemy iść na tą tyrolkę, po tą tyrolkę.
Dobrze, już.
Czy my się, czy, czy mi się wydaje, czy myśmy się wybudowali obok jakiejś jaskini?
E, tak, bardzo blisko. E, I to jaskini takiej jednej z ostatnich.
Tutaj. I to jest ta, ta jaskinia?
Znaczy to jest bunkier. To jest bunkier.
Aha. A możemy tam iść teraz, czy, czy nie za bardzo?
Nowoczesny taki. E, nie mamy karty.
Aha, żeby tam wejść, potrzebna karta jest.
Tak.
Co?
Tam chyba, tam co ostatnio byliśmy.
Gdzie?
Ten. Tam co ci pokazywałem, że... E, że tam nie wejdziemy bez karty.
A, to to. A kartę zdobyć jak?
E, musimy się udać e, do... Czekaj, jak się zdobywało pierwszą kartę? Znaczy, bo tam są trzy tiery karty. Jest tak, jest e, karta gościa, najgorsza. Jest karta e, gościa od napraw. E, I jest e, karta tych paftunów, V I P-ów.
Yy, idziemy po tyrolkę na pewno.
No dobrze.
Jak <laughs> iść?
Albo w sumie, poczekaj. E, może nie bierzmy tych skuterków, bo lepiej by było chyba wejść pod górę i ten. To nie, nie...
Dobra, chodź.
Jak to byśmy tam nie wrócili bardzo po nie.
Albo możemy wziąć tego wózka.
A! E, w sumie dobra.
Yy, i ty podjedź tam pod most, tamten, a ja tu, a ja, ja tu od razu tym jednym to przyjadę do bazy.
Mogę prowadzić? E, dobrze, w ogóle fajnym sposobem jest zbudowanie sobie garażu.
Em, em, ej, bo jest problem.
Ale tak może na przyszłość.
Jak się wychodzi z tego samochodu?
G.
A, dobra. Za, za bardzo zaawansowane dla mnie.
Oj, oj, oj.
No, i ja tu zaparkuję pod bazą, żebyśmy na przyszłość mieli.
Jest problem.
Co? Coś zrobił tym razem, co?
Chodź tutaj do mnie. E, bo przez ten most się nie dało za bardzo przejechać, więc byłem mądry. Jak do tego doszło, nie pytaj.
Debil. Debil.
Czekaj. Czekaj, popchnij to.
Popchnij to na drugą stronę po prostu. Popychaj to.
Dawaj to! Dawaj pod górę! Dobrze jest, dobra.
Ma, a może ja będę prowadził?
Nie, tam.
Dobra, jak tu z, z, oddalić mapę? A tak, dobra. Mamy mapę na pewno.
Czekaj, e,
Dobra.